Na koniec dopytam o komentarz do samego wyroku, bo Władysław Frasyniuk został uznany za winnego znieważenia żołnierzy, ale jednocześnie sąd uznał, że wina oskarżonego oraz stopień szkodliwości społecznej czynu nie był znaczny, stąd postępowanie zostało umorzone na okres próby jednego roku. Dodatkowo Frasyniuk ma zapłacić 3000 zł na cele społeczne. To jak ten wyrok pan skomentuje? Bo Zbigniew Ziobro mówi o tym, że no, polski żołnierz, co cytowaliśmy dzisiaj, przywołaliśmy tę wypowiedź, liczyć na sąd nie może.
To znaczy bardzo często sędziowie są po prostu upolitycznieni. To są wyroki bardzo często polityczne. Jak ja mogę skomentować ten wyrok? To jest skrajnie rażąco niski. No, tak jak w przypadku wielu celebrytów, polityków opozycji, jest skrajnie, skrajnie rażąco niski. Moim zdaniem, jeśli nie na więzienie, no to powinien Frasyniuk zostać skazany chociaż na prace społeczne. Mam nadzieję, że na takie prace społeczne zostanie skazana też Barbara Kurdej-Szatan, bo przypomnę, że tam jeszcze żaden wyrok nie zapadł, czy Marta Lempart. I we wszystkich tych sprawach, i w sprawie Frasyniuka, i w sprawie Lempart, i w sprawie Kurdej-Szatan, Zelta i wielu, wielu innych zawiadomienia właśnie składałem jako Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, zawiadomienia do prokuratury. W przypadku pani Kurdej-Szatan na pewno, obojętnie gdzie ten proces będzie się toczyć, to nas z całą pewnością jako organizacja będziemy chcieli dołączyć do tego procesu, żeby być tam jako strona społeczna. W przypadku Frasyniuka mam nadzieję, że to nie jest wyrok już, znaczy to nie jest jeszcze wyrok prawomocny, więc prokuratura, mam nadzieję, że będzie dalej działać i domagać się rzeczywistej sprawiedliwości, no bo nie można mówić, że to jest znikoma szkodliwość społeczna, no bo jeśli to jest człowiek, który jest w polityce od wielu lat, który jest obserwowany przez setki tysięcy ludzi, gdzie cokolwiek powie, to media o tym piszą, no to to jest przyzwalanie na tego typu komentarze dotyczące służb mundurowych, czyli podważanie w ten sposób państwa polskiego tak naprawdę.
To w tym miejscu stawiamy kropkę. Dariusz Matecki był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.